Numer 2 to spadek mocy, zasięgu i prędkości maksymalnej. Czasami się zdarza tak, że rower jechał dobrze i w pewnym momencie odczuwamy spadek mocy, zasięg jest krótszy i też rower nie rozpędza się tak jak wcześniej. W tym przypadku zazwyczaj najbardziej ogólnym problemem jest właśnie bateria. I teraz co dokładnie może się dziać? Może być to wyeksploatowanie baterii. Jeśli bateria jest stara, ma najechane bardzo dużo kilometrów, ma duży przebieg, dużo cykli ładowania, to niestety to jest częsta przypadłość, że baterie słabną, to znaczy nie są w stanie wydać z siebie odpowiedniej ilości mocy. Objawia się to tym, że po dodaniu obciążenia, czyli rozpędzeniu się, ruszaniu z miejsca, na baterii spada napięcie. Możemy to zobaczyć, jeśli mamy wskaźnik naładowania na wyświetlaczu. Może być tak, że poziom naładowania spada po dodaniu gazu z manetki, czy też po uruchomieniu napędu za pomocą pedałów. Jeśli tak się dzieje, możemy wtedy zaobserwować również spadek zasięgu.